Mind, but they're bright and blue and blue and blue. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower to find feelings again. No, I can't get it out of my head. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower to find feelings again. No, I can't get it out of my head. Take a shower to find feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah, so here's to the pretty guys that went inside your beds, to the really witty guys that went inside your heads. So vivid, still feel it when I think about it. So vivid, still feel it when I think about it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes.
No dobra, przyspieszamy, bo nie ma czasu. Halczy, dzień dobry, witam ja w Rozgardiaszu w 102 dniu Daily Live'u. Szczerze spodziewałem się, że nikogo nie będzie, bo to 12. Niespodziewana nasza godzina na live, tym bardziej w tygodniu. Ale witaj Madzia, siema Kacper, siema Kubuś. Ja to jestem totalnie rozgardiasz, jak widzicie łóżko rozwalone, za mną w ogóle jest walizka, ale chyba nie będzie widać, jak się nawet odsunę, bo jest za nisko, chociaż może nie, nie widać. Ale jestem w trakcie pakowania. Na razie spakowałem sobie ubrania i takie rzeczy, że tak powiem, jak to powiedzieć, osobiste? No nie osobiste. No takie ubrania, majtki, skarpetki i za chwilę wezmę się za pakowanie po live'ie. Matko, jaki mam wysoki puls. Po live'ie biorę się za pakowanie drugiej walizki, gdzie będzie cały sprzęt, kamera, plecak do streamowania, ładowarki i te inne sprawy. Tak jak mówiłem ci, taki szybki live'ik, bo po prostu boję się, że jak dojadę do domu, będzie około 21:30, coś takiego, o ile nie będzie jakichś opóźnień, to już pewnie nie będzie mi się chciało tam potem wieczorem rozpakowywać i robić tego live'u, więc żeby zaliczyć kolejny dzień daily live'ów, tak na szybko teraz, na pół godzinki, 40 minut max, live'ik.
I jutro widzimy się w Alwernia Planet na tej wystawie Harry Potter. Co możemy zaraz sobie jeszcze zobaczyć, czy jakieś może filmiki wleciały. Bo tam widziałem na TikToku dużo osób wrzucało z tej Alwernii Planet. Ale może ktoś coś na YouTube już też dodał. Alwernia Planet Harry Potter. Może sam Alwernia Planet wpiszmy. Ogólnie tak wygląda ta Alwernia Planet.
Słuchajcie,
To jest coś takiego, właśnie takimi kopułami cała ta wystawa się będzie odbywać. No niby są te okienka, niby to jakieś takie przejścia, więc raczej zasięg powinien być. No taką mam nadzieję. Chociaż tutaj właśnie dużo jest takich części jakichś metalowych, co raczej nie pomaga w przewodzeniu zasięgu. I to też taka kopuła jest chyba cementowa jakaś. No nie wiem, no zobaczyłem na miejscu, ciężko teraz powiedzieć, bo nigdy tam nie byłem. Gdzieś tam z daleka to widziałem. Jutro zaczniemy. Na pewno w Alwerni musimy być już o 15. Więc albo live wystartuje o 15, jak już będziemy tam na miejscu, albo wystartuje o 14 i wtedy jeszcze będzie z drogi coś, nie? Jak jesteśmy w drodze do tego. Dobra, czekajcie, zobaczę. Ile dokładnie mam. Jak to zrobić? Zabrzeg. Czekajcie, bo teraz bym zlikował swój adres znowu. Zabrzeg, twoja lokalizacja. Alwernia. Alwernia Planet. Dobra, mam. O matko, ale dziwna trasa. Myśmy nawet mogli tędy jechać. Nawet może byłoby lepiej, bo nie byłoby tak zakorkowane. Tu przez takie wioski. Można jechać albo autostradą, albo przez takie właśnie wioski różne. Potem tutaj kawałek. No ile pokazuje? Godzina 10, godzina 30. No to musielibyśmy wcześniej wyjechać nawet niż 14, czyli musielibyśmy wyjechać tak 13:30 to maksimum. No więc chyba zrobimy tak, że po prostu ja odpalę live'a, o ile ktoś mi będzie mógł pomóc w stanie odpalić, o 15. Już bezpośrednio z tego miejsca tam, nie? Tarek? Będziesz jutro w domu o 15?
Nie wiem, a co?
No bo myślę, żebyś mi live'a odpalił z domu zdalnie.
Dobra. No to zobaczymy jutro. No albo 13:30, albo 15. Tak czy siak, najlepiej jakbyście byli o 15, po 15, bo wtedy już będziemy tam na miejscu. I jeżeli będzie oczywiście zasięg, to będzie można zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda tam wszystko na zewnątrz, w środku, co przygotowali dla nas. Też już widziałem, że tam paru znajomych influencerów też ma się pojawić, zaproszonych. Więc z kimś tam będzie można sobie okazja będzie pogadać, poznać. No. Co do tej Alwerni, czemu to zniknęło? Alwernia, Planet, Harry Potter. Dużo jest takich w postaci shortsów tych filmików, może tak wam zrobię.
Dobra, polska wystawa Harry'ego Pottera była jeszcze fajniejsza, niż się spodziewałam. Zwiedzanie zaczyna się od wybrania swojego domu, Patronusa i różdżki. Następnie przechodzi się przez pomieszczenia związane z Hogwartem.
Kurde, może nie być zasięgu. Boję się. Boję się, że może nie być zasięgu.
Mi najbardziej spodobała się sala zielarstwa, eliksirów i obrony przed czarną magią. W każdej sali jest dużo interaktywnych elementów i zdobywa się punkty dla swojego domu, wykonując różnorakie zadania. Nauczycie tutaj się zaklęcia Patronusa, wypędzicie bogina, a także zrobicie własny eliksir. Potem przechodzi się przez miejsca związane z okolicami Hogwartu, a
Fajnie to wygląda, ale ciemno tam jest. Bardzo ciemno. Kurde, no szkoda, że ja nie mam żadnej takiej jakiejś takiej lampki tutaj jeszcze do plecaka. No muszę coś takiego pomyśleć, jak to... Bo na przykład jak tutaj jest aparat, w sensie kamera, to na przykład na drugim tym, żeby jakoś przypiąć jakąś lampkę, jakąś może latarkę ze sobą wezmę?
także najważniejszymi wydarzeniami z serii książek.
No bo są takie miejsca, że rzeczywiście są te eksponaty oświetlone i fajnie to wygląda, a są takie, że jest mega ciemno.
Mi bardzo spodobała się salka quidditchowa. Potem wychodzi się z Hogwartu, a wchodzi w świat serii Fantastyczne Zwierzęta.
O, to tego nie wiedziałem. Myślałem, że to jest tylko z Harry Potter związane, a tam też fantastyczne zwierzęta są.
Na sam koniec jest strefa związana z Lordem Voldemortem. Dajcie znać, czy się wybierzecie. Więcej info w opisie.
Kurde, no fajne to może być. Jak rzeczywiście jest półtorej godziny zwiedzania, no to trochę tam tego jednak musi być. Hejka Paula, hej, hej, pozdrawiamy, miłej pracy.
Każdy może doświadczyć czegoś innego na tej wystawie i wybrać swoją ulubioną aktywność nawiązującą do sagi. To wystawa idealna zarówno dla wielkich fanów filmów Harry'ego Pottera, jak i tych, którzy dopiero się nimi stają.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
W jego pokoju, małej klitce na miotły.
Fajnie to wygląda.
To była największa atrakcja wszystkich uczniów, którzy mieli okazję rozmawiać z tymi właśnie obrazami.
Postacie były nawet w stanie wyjść z tych obrazów i zniknąć, a potem wrócić i
A, to jest Dzień Dobry TVN jakiś materiał. Teraz dopiero zobaczyłem, bo zobaczyłem tego pana prowadzącego.
rozmawiały normalnie z uczniami.
Jestem w szoku, że możemy zobaczyć realnie, że oni grali w tych bluzach, w tych strojach i one są Po prostu namacalnie, na żywo.
Każdy ruch jest istotny, bo inaczej nie
Matko, ja już mam ciarki takie jakieś lekkie, jak na to patrzę.
wyjdzie.
A można było machnąć sobie jak się chce?
Nie można było machać jak się chce. Nie można
Co się wtedy działo?
Ręka ci odpadała.
Prawdopodobnie można było coś spalić przez przypadek.
To nie są zwykłe rośliny.
No.
To są zwierzęta, takie jakby
Mandragory.
Tylko uwaga, bo to jest mandragora.
Czyli? Coś mi może zrobić.
Czyli zacznie krzyczeć. To
Jest! Czy w świecie Harry'ego Pottera cokolwiek było realne i prawdziwe?
Relacja między bohaterami.
Przyjaźnie.
emocje, uczucia, przyjaźnie, to wszystko było realne.
To jest chatka Hagrida.
O wow.
Wszystko jest dokładnie tak jak w filmie.
I ten fotel.
Pamiętacie ten fotel?
Ale gigantyczny.
Kominek.
Wiktoria, gdybym chciał przenieść tę wystawę do Polski, to jak bym musiał machnąć różdżką?
Ja myślę, że to by było dookoła świata i do Polski.
No to próbujemy. Uwaga, w tę.
Tak.
Pak. I do Polski. Już w kwietniu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ale czar. No fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. Jestem mega ciekawy. No mam nadzieję, że będzie ten zasięg, bo jak naprawdę jak będzie zasięg, to będzie fajnie to na live wszystko wam pokazać. No jak nie będzie, to niestety nic nie poradzę, no wtedy. To wtedy ewentualnie coś tam na Instagrama wam ponagrywam, na TikToki.
Tegoroczne Fryderyki zdecydowanie nie należały do nudnych, ale chyba jeszcze bardziej ciekawe od tego, co działo się na scenie, było to, co działo się poza nią.
Oj, sorry, zmieniam.
Fryderyki to coroczna ceremonia wręczania nagród muzycznych, wśród nich 14 w sekcji muzyki rozrywkowej, 12 w sekcji muzyki klasycznej i 5 w jazzowej. Najwięcej statuetek w tym roku do domu przywiózł Krzysztof Zalewski, który zdobył ich aż 3 w kategoriach singiel roku pop alternatywny, album roku rock i blues, no i chyba ta najważniejsza, czyli artysta roku. Krzysztof w branży jest nie od dziś i wiele jego kawałków ma milionowe wyświetlenia, no i jak możemy zauważyć, nie tylko słuchacze doceniają jego muzykę, ale również Akademia Fonograficzna, która przyznawała
Jak słyszę Krzysztof Zalewski, to wiem, że to jest piosenkarz i kojarzę go, ale nagle z głowy nie potrafię sobie żadnej piosenki go zanucić.
nagrody. Po ceremonii Zalewski udzielił wywiadu, gdzie dosyć mocno pojechał po innych nominacjach. W szczególności dostało się kategorii hip-hopowo-rapowej. Muzyk wyraźnie podkreślił coś, co ostatnio coraz częściej zarzucane jest nowym artystom. Według niego te nominacje zostały przyznane po prostu nie w tej kategorii, której przyznane być powinny. Do tego dość lekceważąco podszedł do piosenki Woda Księżycowa, którą Bambi miała okazję zaśpiewać na żywo na ceremonii i za którą otrzymała nominację Singiel Roku Hip-Hop. Sama Michalina nie odniosła się do gorzkich słów Zalewskiego, na całe szczęście zrobił
Bambi ma Michalina na imię? Nie wiedziałem nawet.
to jej producent Kubi, który zamieścił na story solidny kawał statementu. Zalewski, posłuchaj mnie człowieku, księżycowe coś tam, to, że to coś ma śpiewany refren nie znaczy, że nie jest rapowe i zostało to wyjaśnione w naszej kulturze jakieś 20 lat temu. Jak wszyscy doskonale wiemy, lubisz wypowiadać się na tematy, w których nie masz pojęcia. Słuchałeś w ogóle tego numeru?
Gdybyś posłuchał, wiedziałbyś, że jest tam zwrotka Fukaja, który nie śpiewa, tylko naprawdę rapuje. Żaden artysta, za którego się uważasz, nie powinien być aż takim ignorantem, zwłaszcza wobec młodych twórców. Jasne, rozumiem, każdy ma swoje gusta i ten utwór może ci się zwyczajnie nie podobać, ale pomijając już fakt, że numer ma ponad 70 milionów odsłon, to naprawdę spłycasz temat w żenujący sposób. Słuchałem twojej twórczości. To, że wydukasz coś do mikrofonu na czasownikowych rymach, nie oznacza, że rapujesz. Chyba te trzy Fryderyki, które Akademia ci podarowała, nie do końca otarły łzy po twoim albumie.
Kurde, muzyczna drama.
Może właśnie dlatego tak nerwowo reagujesz, kiedy ktoś nie wpisuje się w twoją ciasną i pretensjonalną definicję dobrej muzyki. Na gali coś tam gadałeś, że w końcu wraca dobra muzyka. Też tak uważam. Myślę, że to dobry moment, żebyś sam zaczął ją robić. Więc jak sami widzicie, Kubi naprawdę mocno się odpalił i to aż na 7 storek. A sporo internautów stanęło po jego stronie, zaznaczając, że Zalewskiemu ostatnio chyba troszkę się odkleiło i stał się mocnym egocentrykiem. Krzysztof Zalewski jest przykładem typowego egocentryka i wyłazi zazdrość. Chciałby mieć kilkadziesiąt milionów odtworzeń na Spotify, poza tym idzie szmal, a ostatnia płyta cienkusz. Słabo tak jechać na ściance na tak poważnej gali. Nosi go, ale też trudno się z tym nie zgodzić, że to inny rodzaj muzyki niż
Kurde, ja nie sprawdziłem tego, ale widziałem, że szalony reporter rzucał coś na Twittera wczoraj, że wygrał niby... Hejka, hejka Kasia. Że wygrał niby na jakiejś gali osobowość roku. Ja nie wiem, czy to jest prawda, to ja nie wiem, co to była za jakaś gala, co za nagrody, że szalony reporter został osobowością roku.
hip-hop. Mógł bardziej wyważyć ton. Inni za to zauważają, że mimo kiepsko dobranego tonu i słów, ma on trochę racji. Nie lubię Zalewskiego, ale z tym, co powiedział, zgadzam się w zupełności. Rap to są jakieś śpiewanki, a nie rap. Mata, Bambi, Sobel, choć ten akurat ma genialny głos, nawet koło hip-hopu nie stali. Prawdziwy rap pewnie obecnie jest, ale gdzieś w podziemiu. Ci młodzi twórcy, których nie możemy ignorować, to produkty marketingowe do zarabiania kasy dla takiego ulanego pana, jak ten oburzony. Autotune na pełnej, trywialne teksty o niczym i lecimy. Produkujecie muzyczne gówno, o którym za 2 lata nikt nie będzie pamiętał.
No nie wiem, no mimo wszystko na przykład takie jak Leosia, Bambi, nie wiem, nie chcę też innych porównywać osób, bo ja też tak w tym rapie nie siedzę, ale no robią zasięgi niesamowite, nie na swoich utworach. Więc no, czy za 2 lata ich nie będzie pamiętał? No nie wiem, ja pamiętam Sobla, dużo piosenek z tych starszych. Szklanki Leosi to każdy pamięta do tej pory pewnie.
Tymczasem wszyscy dosłownie na każdej imprezie. Czekam aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki.
No właśnie. Lubię ze szklanki, yep.
Czy waszym zdaniem słowa Zalewskiego wzięły się z zazdrości o wyniki, a może po prostu jest koneserem wybitnego rapu? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. TikTokowi detektywi nie biorą ani dnia wolnego. I w ostatnim czasie pojawiło się wiele spekulacji na temat odejścia Julki, czyli By the Way Juliet, z ekipy Czajnika, z którym do niedawna jeszcze wstawiała mnóstwo treści i regularnie pojawiała się na jego daily. Jednak już od dłuższego czasu nie pojawia się na filmach ekipy, a internauci regularnie pytają, o co z tym chodzi. Kochana, czemu nie nagrywasz na kanale Czajnika z nimi? Czemu nie macie na filmach Czajnika? Czemu cię nie ma na daily? Ważne dla nas, bo jesteś mega. Uwielbiam cię, nie odchodź. Co było tym bardziej zagadkowe, to że widz klikał na miniaturkę, na którym była Julka, A na filmiku już jej nie było. W międzyczasie pojawiło się też mnóstwo teorii zaprzeczających jej odejściu, jak na przykład ta, że filmy są nagrywane na zapas, a Julka była przecież wcześniej na wakacjach.
Serio?
Albo jak ta, że to wcale nie tak, że to Julka odchodzi, tylko cała ekipa się rozstała i już nikt nie będzie ze sobą nagrywał.
Serce dorosło, wciąż.
Nie przewinę, bo muzyka.
Opuściła ekipę po to, żeby rozwijać się samodzielnie i tworzyć content na własnych warunkach. Widzom nie
Opuściła ekipę, bo ma teraz Konopskiego.
umknął też fakt ciągłych uszczypliwości strony Julki od ekipy niemal na każdym filmie.
Od kogo zacznę?
Od Julki!
Nie ode mnie!
Od Julki!
A wszystkie produkty przetestują ze mną moi najlepsi przyjaciele i Julka.
To jest takie smutne, bo oni wszyscy mówią, że to tylko żarty i każdego one bawią, ale widać po Julce, że często jest jej przykro, bo to ona zawsze jest obiektem żartu. Zawsze jak oglądam Daily, to od razu widzę, jak Julka płacze. Jest mi jej szkoda. Powstał nawet cały film nawiązujący do tego, że ciągle się z niej wyśmiewają.
Komu najczęściej dokuczamy na filmach? 3, 4. No dziewczyny raczej nie męczą Julki, głównie to jesteśmy my. I Jula w panice.
To jest jakiś po prostu beka ze mnie, czy co?
Po prostu mój głos idzie na ciebie.
My się już nie przyjaźnimy.
Wy nie macie serca w ogóle dla mnie.
Dlatego właśnie w tym momencie zaczynamy kolejny film. Przez następną godzinę jesteśmy mili dla Julki.
A ten film z torturami, gdzie w samym stroju leży przywiązana do palet, a inni ją łaskoczą, był w moim odczuciu już kompletną przesadą.
Ten film był straszny, czajnik leżał tak z wyjebką, ona płakała się. Ja tylko widziałem coś na Twitterze właśnie, że jakieś takie na czajnika pojazdy, że był ten filmik o odejściu jej i że właśnie on tak leżał, niby tam powiedział, że jest chory, czy źle się czuje, czy coś takiego, ale leżał, taki miał wyrąbane. Nowa reklama, moi drodzy. Dobrze, akurat jest tutaj blur. <laughs> Upgrade na wiosnę, przesiądź się na nowy poziom. No chętnie bym się przesiadł na nowy komputer. Przydałby się. O, to kurczak do ciebie dedykowany. Kurczak KFC 44. Patrz, do ciebie dedykowana reklama. O, nie mogę się doczekać jakiegoś nowego kompa, że mogli w końcu więcej jakichś gierek sobie pograć na live'ie. Choćby nawet tego Fortnite'a czy coś. Byłoby spoko. Dobra, sobie zrobię klipa. Ale co chciałem powiedzieć? Że też była jakaś, że teraz jakaś dramat, że ona jakiś nowy kanał założyła, że chyba tamten kanał jej czajnik jakby zabrał, czy nie pozwolił zabrać, nie wiem jak to powiedzieć, że ona nie można nim nagrywać. I że właśnie on tak leżał, niby tam powiedział, że jest chory, czy źle się czuje, czy coś takiego, ale... Czekajcie, ja sobie klip od razu robię. Żeby mieć z głowy. Jak za tydzień wrócę ze świąt, to zapomnę o tym. No i właśnie ona ma jakiś nowy kanał. Że niby właśnie czajnik je zabrał, zabronił i tak dalej, nie? Że tak... Ale w ogóle znowu detektywi z TikToka mieli rację, nie? Jak się nazywa ta kampania? Action? Action. Action.
Dobra, pisane.
Okropne!
Ej, czujesz coś czy nie?
Dobra.
Ale dlaczego dla mnie nie? No bo to chyba po prostu, wiesz, wyłapuje z ludzi na czacie jakieś niki czasami, takie niektóre kampanie.
Trzeba trochę dołożyć.
Trzeba mocniej, bo to trzeba nie czuje.
Ogląda się to jeszcze dziwniej, wiedząc, że praktycznie na każdym filmie podkreślają, że są paczką znajomych od lat, że darzą się ogromnym zaufaniem, ale nie wiem jak wy, ja nigdy mojej bliskiej osoby nie postawiłabym w takiej sytuacji. Po wstawieniu przez Julkę TikToka, na którym płacze i pisze, że czasami podejmowanie dobrych decyzji może właśnie tak wyglądać, widzowie nie mieli już złudzeń, że chodzi tutaj o odejście z ekipy Czajnika. Co potwierdziło się zaledwie dzień później, bo na kanale Czajnika pojawił się wyczekiwany 10-minutowy film wyjaśniający całą sytuację.
Jaka miniaturka, masakra.
Na filmie, jak to w zwyczaju u youtuberów w trudnych sytuacjach, cała ekipa usiadła na kanapie i opowiedziała o powodzie decyzji Julki. Już na samym początku filmu widać było, że nie była ona łatwa i nie została podjęta z dnia na dzień. Był to długotrwały proces i kolejne cegiełki, które dokładały się do tego, że Julka nie czuła się już dobrze, tworząc z ekipą Daily.
No moja historia się w Daily kończy. Nie wiem, widzowie, co mam do końca wam powiedzieć.
No co, odchodzę się
Ty musisz to przejąć.
Ja nie wiem, co mam powiedzieć, Jula. Przecież to jakby No twoja decyzja w pełni, nie?
I on tak siedział cały film?
Począwszy od kwestii typowo logistycznych, że żyła na walizkach pomiędzy dwoma miastami.
No i ostatecznie no mnie nie ma. Bywały nagrywki, że my mieliśmy po 18 godzin nagrań. No to się nie dało jakby u mnie tego połączyć, żebym była i u siebie w domu, i tutaj, bo ciągle i tak byłam w aucie.
Twój były, zarazem twój szef i jego nowa dziewczyna, nie? <laughs>
Kończąc na wypaleniu się w kontencie, jaki tworzy Czajnik, który skierowany jest bezpośrednio do młodszego widza.
Mocne.
No ja jestem tym ogniwem słabszym, ja się po prostu nie nadaję do takiego tempa i przede wszystkim właśnie to życie na dwa miasta i ten content, z którego ja już po prostu wyrosłam.
Przyznała, że teraz najlepiej czuje się w kontencie, jaki wrzuca na swojego Instagrama bądź TikToka, czyli czymś bardziej w kierunku lifestyle'u i beauty. Justek spytał wprost Julki, czy powodem jej odejścia jest wyśmiewanie jej na filmach i mimo tego, że zaprzeczyła, to mam wrażenie, że widać było lekkie zawahanie.
I nic nie mówił, ostry pomagał, jak już nie mogła mówić przez łzy.
Z kanału, bo śmiałem się z ciebie za dużo.
Nie, no nie, w sensie, kurczę, tu też chcę być szczera tutaj z widzami, więc no nasze relacje też się pogorszyły na niektórych aspektach.
Mimo że ekipa zapewniała, że zawsze znajdzie się dla niej miejsce na nagrywkach, to nie wiem jak dla was, ale ja poczułam, że nie było to powiedziane szczerze, a bardziej z takiej powinności, ale może dlatego, że po prostu całość tego filmu oglądało się bardzo dziwnie. Jednocześnie widząc tak silne emocje Julki, która nie mogła z siebie wydusić słowa, i rozwalonego na kanapie Czajnika. Wyglądał trochę, jakby był tam na siłę, co również nie umknęło uwadze widzów. O k***a, jak niezręcznie. Jeszcze Czajnik brzmiał, jakby miał do niej pretensje o to, że odchodzi. Czajnik to jest taki buc. Ja się dziwię, że on ma przy sobie jakichkolwiek ludzi. Tragedia. Nie dziwię się, że te dziewczyny tak od niego uciekają. Uwielbiam Julkę i oglądam czasami filmy tylko dla niej, ale to, jak zachowuje się Czajnik, to ja Rozwydrzone dziecko i przy dupie wiecznie niezadowolona dziewczyna. Widzowie w komentarzach okazali ogromne wsparcie, zaznaczając, że ekipa bez Julki nie będzie już po prostu tym samym. Julcia, my o tobie nie zapomnimy. My chcemy Julkę. Tylko nie Julka. Bardzo dziękujemy za to, że byłaś z nami i nagrywałaś dla nas daily. Pa, pa, Julia. Julka poinformowała dodatkowo o założeniu nowego kanału pod tą samą nazwą. Sporo osób zastanawia się, skąd ta decyzja, skoro na poprzednim kanale zebrała aż 600 tysięcy subów. Wiadomo, że na poprzednim kanale no większość treści była współtworzona z ekipą, jednak ten bardziej beauty content też się pojawiał. Także jest to zastanawiające, ona sama nie podała powodu tej decyzji. Pozostaje życzyć Julce powodzenia w treściach, w których będzie się spełniać, a wy koniecznie dajcie znać, jak oceniacie ten przedziwny film pożegnalny.
No co, no chciała odejść. Rzeczywiście, skoro musiała tam jeździć do nich cały czas na nagrywki, to już sobie życie ułożyła z Konopem w jakiś pewnie sposób. No i Konop pewnie jakoś jej pomoże, skoro masz ten nowy kanał. Raz, drugi, trzeci, gdzieś tam pewnie u Konopa gdzieś tam się pojawia, bo Konop u niej. Dobrze, jej nie zabrał wszystkiego, w sensie Instagrama, TikToka i tak dalej, nie, że tylko kanał na YouTubie w sumie. Bo jakby jej zabrał wszystko, no to trochę lipa, ale coś jej zostawił, nie?
Jak sami doskonale wiecie, jeżeli oglądacie nas regularnie, bo często to powtarzamy, Wersow ostatnio nie ma najłatwiejszego czasu w internecie. Każdy jej ruch jest szeroko komentowany, no i głównie niestety negatywnie. Nawet z pozoru niegroźny TikTok o nowej zajawce kończy się tysiącem zbulwersowanych komentarzy. Tak jest też w tym przypadku. Weronika ostatnio opublikowała dwa TikToki, które w perspektywie jeszcze pewnie paru miesięcy temu nie obiłyby się szerszym echem. Ale na dziś dzień nawet poinformowanie o potrzebie przytulenia się i zdystansowania od ostatnich spraw
No nie, to też widziałem, jak ludzie na Twitterze o tym pisali, ale po prostu to jest trend, który nagrywa milion osób, a nie, że ona to nagrała, bo potrzebuje pomocy.
wywołuje lawinę spekulacji. A o czym konkretnie mowa? Werka wstawiła na swojego TikToka taki nostalgiczny film, gdzie pisze, że potrzebowała się przytulić, aby lepiej się poczuć, ale zamiast tego poszła do parku. Jest to aktualnie trend
Po prostu nagrała trend i wszyscy już...
na TikToku. Potrzebowałam się przytulić,
Dobra, muszę iść na spotkanie, trzeba zostać. Dobrze, dobrze, no i tak, skończymy to. Jeszcze 7 minut i będziemy kończyć live, bądź za około 40 minut i git, dzień zaliczony. I elo. I jutro się widzimy o 14 albo 15.
ale zamiast tego zrobiłam coś tam. Powiecie pewnie, że miała trudniejszy czas i potrzebowała się zdystansować od wszystkich negatywnych komentarzy. Aczkolwiek sporo internautów stwierdziło, że jest to w sumie praktycznie oficjalny statement, że Werka z Karolem zerwała. Moja pierwsza myśl, zerwali.
Tak.
Może zerwali. Oczywiście jest to dla mnie bardzo wątpliwy scenariusz. Oczywiście TikTok może być związanym z jakimś tam gorszym czasem pary, ale zdecydowanie bliższą opcją jest mi to, że powodem TikToka był hejt, z jakim się mierzy, albo bardziej prawdopodobne, że chciała po prostu nagrać ten trend I akurat była w parku. Wersow wprost nie mówi, jak bardzo to może być dotkliwe, jednak myślę, że musi być to przedziwne. Gdy nawet wpis o przerzucenie się na iPhone'a z wcześniej reklamowego Samsunga sprawia, że jesteście nieźle jechani na Twitterze. Pod tego typu poniekąd smutnym TikTokiem pojawiła się oczywiście też masa komentarzy wspierających Wersow i zarzekających się, że oni akurat nigdy nie hejtowali Wersow. Mój flex jest taki, że nigdy jej nie hejtowałem. Trzymaj się mocno, gratuluję wszystkiego, co osiągnęłaś. Walcz, po burzy zawsze wychodzi słońce. Moim flexem jest to, że nigdy nie powiedziałam o Weronice złego słowa.
Dobra, Wersow, Wersow.
Aczkolwiek temat Bambi i Young Leosi jest obecnie bardzo głośny w środowisku rapowym i jeszcze głośniejszy w sieci. Szczególnie ostatnio dziewczyny przykuły do siebie więcej uwagi. Bambi postanowiła wprowadzić parę urozmaiceń w swoich koncertach i połączyć taniec ze śpiewem. Niby częsta praktyka, szczególnie na koncertach zagranicznych artystów.